Ostatnio był Dying Light, wczoraj go skończyliśmy i od przyszłego piątku zaczynamy grać w Detroit. I tak naprawdę, jak skończymy Detroit, to będziemy grali w to, co wygra w kolejnej ankiecie na grę, tak naprawdę. Bo ja po prostu takie ankietki robię. Ktoś tu był. Łohoho! Dobry? Witamy serdecznie. Mój ulubiony jest Legion, bo całkiem spoczko się nim gra. Tak, Legion jest całkiem spoko killerem. Hag Basement? Mordercza plaga. Mordeczka, ja plaga. Plaga też jest dobrym killerem. Powiem wam, nie znoszę grać na Hag Basement. To jest tak przewalona gra, że po prostu nie znoszę. Spirit jest najlepsza, daje sporo fanu z gry. Spirit jest całkiem spoko, polecam. To jest w sumie jeden z najlepszych killerów tak naprawdę, więc... Mhm. Kto mi tu niszczy trapy? Freddy jest spoko, oj tak, Freddy jest bardzo dobry. Spoko. Paleta mniej. Dobry. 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 1 godzin w DBD, z czego 90% na Spirit. Dobrze, że nie na tym, na lobby symulatorze. Jest jeden ważny warunek grania Spirit, musisz mieć słuch i słuchawki. Tak, to prawda, zdecydowanie.
Jak ocenisz nowego killera Nemezisa, mi się nim słabo gra. Spróbuj go w zamkniętych pomieszczeniach. W zamkniętych pomieszczeniach jest naprawdę koksem. A na otwartych mapach, no najlepszy to on nie jest, ale jest dobry. Co ja mam tu za żółte jakieś takie? Dobry? Ile zostało ci killerów? Nie wiem. Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, przepraszam. Lecę już, dziękuję strasznie za wieczorek. <laughs> Spoczko, dzięki wielkie, że wpadłeś. Michi jest koks w graniu hag? Tak, to on jest dobry. Siemaneczko GT, witam serdecznie. Michi jest dobrym hagmainem? Tak. Ale ja na przykład gram zupełnie inaczej hagą niż on. Przy czym nie mówię, że mój styl grania jest zły, ani że jego styl grania jest zły. Po prostu to są dwa różne style grania. Dziś tak późno, bo na imprezie byłem. Spoczko, nie ma problemu. Jak kolejka w tym momencie ci niestety nie sprawdzę. Grasz ocalałami czy tylko killerzy? Gram i tym, i tym, ale tak naprawdę tylko z jednego względu. Archive'ów na surwach nie zrobię killerem. I to jest główny powód. To po meczu powiesz, powiem. Co to za kręcenie się, ziomek? Ziomek! Wait! Mam pazurki dla ciebie. Nie wiem, jak ty musisz mieć cierpliwość, woląc grać killerem. Granie surwem jest nudne. Jest wcale nie wymagające. Dlatego. Zagraj kiedyś z Bladim lub... Tego drugiego to w ogóle nie słyszałem nigdy na... O, ty.
Gdzie ona poszła? Ej! Gdzie ona poszła? Jak się osłaniają? Masz jakiś lifehack na tej mapie? Nie. Nie, ale mam lifehack grając Hagą. Hag basement, best basement. Z kimś mniej popularnym to też możliwe. Tak naprawdę każdy wisiał po dwa razy. Dobra, zaraz tam lecimy. Dobra, już piszę. Dobra. Zaraz każdy ranny, spoko. Oj, tak, leć tam, leć tam, leć tam. Dobra. Leżeć. Co tam za self-care? Co tam za self-care? I Claudetę gdzieś tu widziałem. Będziesz wisiał, słysząc włas. Widać, że main. <laughs> Dziękuję, Sopel.